Cześć, witajcie, z tej strony Minecraft Skipper, witam was w kolejnym odcinku, właściwie to w pierwszym odcinku e, serii z Grida jedynki. I tak, o fuck, ty głupi grzmocie ty jeden. O fuck, którzy jesteśmy? Siu... Jestem siódmy, ja pierdolę. O, pozdro. Ale widzę, że nawet nieźle mi idzie, jak na kogoś, kto nie grał w, w ogóle ścigałki już od dłuższego czasu. A, fuck. No może nie tak dobrze, jak myślałem, no ale... No ale przynajmniej się nie rozbiłem na pierwszym zakręcie. Co mi się często zdarza, jak mam jakąś dłuższą przerwę, przerwę od jakichś ścigałek. I jak pewnie wiecie, to jest moja nowa seria na moim nowym kanale, właściwie na moim starym kanale, ale... E, że e, to jest nowa seria, to wszystko jest nowe, tak? Jak widzieliście, wczoraj wybudowaliśmy sobie szklarnię. No dla was wczoraj, dla mnie to było dzisiaj, bo... Oh fuck. Bo dopiero co skończyłem budować i przeszedłem sobie właśnie do Grida jedynki. I powiem wam, że przegrywamy. <laughs> Przegrywamy, no ale... Oh fuck. Man, come on.
No chociaż żeby tak kogoś wyprzedzić, no bo... Już nie mówię, żeby być pierwszy, ale... No chociaż nie być ostatni, no nie? O fuck. Ale mam głośne słuchawki. O, tak lepiej. Się trochę mi się z dupy gra, bo mam ustawione na strzałkach, a nie umiem tego przestawić. W ogóle nie wiem, czy się, czy się da. O, o fuck. Coś mi to nie idzie. O, ósmy. Przynajmniej nie ostatni. No ale... O. Ale zarzuciło. O, fuck, fuck, fuck. Aha, w tą, dobra. Nawet nie patrzę. No takimi rupieciami mnie... O, ta zniewaga krwi wymaga. Mówię wam. No come on, zbieraj się, rupieciu. Bo inaczej tego samochodu w sumie nie można nazwać, no ale... Strasznie długa ta trasa. O fuck. Ja pier... A, wyrobiłem. Prawie. O, to też. Nie no, nie, nie ma takiego zakrętu, żebym gdzieś nie przypierdolił. O, ósme miejsce. Zajebiście. A moje autko jak nowe. Aha. Dobra, nie chcę tego oglądać. Fuck. Fajna muzyczka. No kontynuuję, no fuck. Uuu. Co to? No come on, szybciej. O fuck. I nie zdobyłem ani centa, ale to i tak będziemy ten wyścig poprawiać, bo ja tak jak mówię, dopiero się wprawiam. Yy, siedem mil.
Finishing the qualifier in San Francisco has earned you a rookie license in all three regions. It's a good start, but higher licenses won't come so easy, and we need them to start earning real money. You can earn higher licenses by increasing your reputation.
Aha. <laughs> The fuck? Nic nie zrozumiałem, ale dobra.
Hello, Erin. I'm your new business manager. I'll take care of the money, you take care of the driving. This garage isn't much, but it'll become your second home. I got a great deal on a car for you, but it's going to need some work before you can race it. We're going to need about sixty thousand euros. You'll be driving for other teams at first. Win some races for them, and we'll have enough cash to start your own team. I've invested a lot in you.
Do rzeczy, do rzeczy, fuck.
Don't let me down.
Aha. <laughs> Dobra. No, come on. O. Co zepsułem znowu? Fuck! Chcę jechać!
Driving for other teams is a great way to earn money quickly.
No, nareszcie.
You get a fixed amount for each race, plus bonuses for exceeding expectations. Problem is, it doesn't help increase your reputation as much as racing for your own team.
Aha, mam zero kasy, a... No dobra, spoko, może być. Hmm. Event. <laughs> The fuck? No dobra, spoko, może być.
This screen allows you to set the difficulty level for each event, which will boost the reputation you can earn.
Hmm. Go to right. Nie będzie. Zobaczymy co... Hmm. Jakim złomem teraz będziemy jechać. Hmm. O oh, fuck, naprawdę. Dwa okrążenia. Nie tak źle, no dobra. Myślałem, że siedem, bo... Się popieprzyło coś, no ale dobra. No fuck, z ósmego miejsca, nie. Come on, come on, come on! Jeszcze takim rupieciem. O, Skipper One.
The top five finish in this race will earn you the bonus objective.
Nie wiem dlaczego Skipper One, ale może być. O. Come on, rupieciu! Powiem wam, że to, to sterowanie mnie wkurwia, ale... Można się przyzwyczaić. Musimy wygrać. Oh, fucking dirt.
Don't worry, you only traded paint with that car.
Dobra, jakoś tam... No, no, kurwa, no, cofaj to. Cofaj, cofaj te opony, no. U. To. I to. No. Dlaczego ja zawsze muszę przypierdolić w te opony? No, czekajcie, zrestartujemy ten wyścig, bo... Bo to jest trochę mm, niedobre. No ale bądź co bądź przyjebałem nareszcie na pierwszym zakręcie. A muszę się nauczyć tego obsługiwać, bo jak na razie to nie umiem. O, dwanaście pozycji. Ostatnio dojechałem na ósmej. No i może dlatego, że startuję z niej. Przydałoby się jakieś nitro czy coś.
O, o. No dobra, to był drugi zakręt. No, ale może być. No fuck, jestem dziesiąty, nie no. Tak być nie będzie. No. A zauważyliście, że jeszcze nigdzie nie przyjebałem? No. Masz. A jednak.
Looks like a driver has spun out. It's Tyrell Keith.
No kurw. Restart. Bo teraz się postaram jakoś tak nie uszkodzić go. Ale nic nie obiecuję. Albo się, nie wiem, zobaczę na YouTube, bo w Gridzie dwójce się to fajniej obsługuje, takie jest, wiecie, takie lepsiejsze, a, a tu jest takie do dupy.
The top five finish in this race will earn you the bonus objective.
Jeszcze ten samochód taki ble. Taki w ogóle, że mnie obrzydzenie łapie. Spak. Spak właściwie. Nie zajeb na pierwszym zakręcie. No i git. Jeszcze nigdzie nie zajebałem, ale jak znam życie, to, to za chwilę gdzieś przypierdolę. No, ostatnio chyba na tym zakręcie zawaliłem. Walnąłem? Nie, chyba nie na tym. Nie wiem zresztą. Albo może na tym? Nie. Nie wiem na którym zresztą. Chyba na tym, tam się, nie, tam jeszcze dalej. O, tu, żem w tą ściankę chyba przypieprzył. No ale... O, masz, masz, masz. Ale nadal jestem siódmy, piąty, szósty.
That was a decent smash, but you'll survive it.
No. Spróbuję to cofnąć. Ale jeszcze muszę to ogarnąć, tak? O. Osiem. I escape. Chyba tak. Nie. Nie. Instant replay. Muszę to wcisnąć. Bo F jeden. Instant replay. Hmm. Jak ktoś umie obsługiwać się tym gównem, to dałby znać, bo ja nie umiem. Nie chcę z kierownicy stąd, też nie stąd mi najbardziej odpowiada, ale... No to samo jedzie, nie? Jest jakby replay czy coś.
Nie, jeszcze raz zrestartujemy. Mam nadzieję, że to ostatni. Przynajmniej dotąd będziemy restartować, dopóki ja się nie nauczę cofać tym. Właśnie to w Gridzie jest fajne, ale tego się nie da ogarnąć, moim zdaniem przynajmniej. Tak przynajmniej ja tego nie ogarniam. Myślę, że to okrążenie jak skończymy, to skończymy dzisiejszy odcinek, bo ja jak na razie to za dużo wrażeń jak na dzisiaj. Ale no co. O, pięknie. Przynajmniej nie ostatni jest. Ale i tak zajebałem na pierwszym zakręcie. Czy tam na drugim. A jeśli w kolorowy frajerku. Jesteśmy ósmi, ósmy jestem, znaczy się no kur... Właśnie mam pomysła na serię z Revolt. Jeszcze nigdzie na polskim YouTubie nie widziałem e, serii z tej gierki.
Tyrell Keefe.
Spadaj ty kurwa. No nie no. O, tu chyba zajebałem. Bo mi się coś zdaje.
You've just slipped into fourth place.
Ale cóż. Dobra, muszę się spoglądać co jakiś czas na mapkę, bo tak to to jest pomocne. Jestem, o, jestem czwarty.
Okay, only two seconds stand between you and a podium finish.
Czwarty, jak będę pierwszy, to będzie cud. Ale w sumie... O fuck, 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 fuck. Jest, wyrobiłem. Jak na razie dobrze nam idzie. Jeszcze trzech frajerów przede mną, ale... Zakręt. Za chwilę. Fuck, ty kurwie! O kurwa. Ale jedzie mu to dobrze jest. Chyba. Ale go trochę znosi. Na prawo. O. Wątpię, żebym tym samochodem dojechał. Tym bardziej, że to są trzy okrążenia. O. Ale przynajmniej w prawo się fajnie skręca. Bo w lewo to tak trochę średnio. No to chyba pierwszy nie będę. Oho. Dobra, wiecie co, może jeszcze, jeszcze jeden raz zrestartujemy. Restart race. Jest. Bo cóż, dobrze nam szło, a tu jeb.
A top five finish in this race will earn you the bonus objective.
Zaliczyłem ścianę jednym słowem.
Więc tak jak mówię, no nie wiem, ile mamy e, odcinka, bo nawet nie mam zegarka ani nic takiego, żeby sobie sprawdzić. Ale no jakiś czas na pewno będzie. Tam chyba, nie wiem, piętnaście, może dwadzieścia minut. Tak więc myślę, że... Ach, God. Jeszcze nie w tą stronę. Gdzie? Ty zielona żmijo. No jak na razie utrzymałem po pozycję. Ale nie wiem, jak teraz mi się nie uda tego wyścigu przejść, to przejdę go z-, poza odcinkiem. Są trzy okrążenia, a tu trzeba się też troszeczkę pobawić z tym. Jednak.
David Cooper's in the car in front.
A ja muszę się też trochę podszkolić. Dobra, wiecie co? Hmm. Chyba, chyba... Hmm. Chyba sobie... Hmm. Jeszcze raz zrestartuję. Bo przypieprzyliśmy zaraz e, po starcie. No i co?
The top five finish in this race will earn you the bonus objective.
Dobra, ostatni raz próbujemy i ja będę kończył, bo ja nie chcę, żeby ten odcinek wyszedł, nie miałem po czterdzieści czy pięćdziesiąt minut, tylko wiecie, takie odcineczki króciutkie, dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut, myślę, że takie będą spokojnie wystarczające. Oh fuck. Ja poza odcinkiem... O, coś mi jakiś frajer mi otwarł drzwi. Ja poza odcineczkiem spróbuję się podszkolić trochę tutaj. W tym, bo dla mnie to jest jak na razie czarna magia. Powiem wam, że ostatnio za dużo grałem w Minecrafta, nie grałem w ogóle żadne takie ściganki, ale albo coś w tym stylu. I po prostu wypadło mi to, wiecie, z nawyku. A
David Cooper is in real trouble after that incident.
no. O, nie zajebałem. Już jest dobrze. I wiecie, też każda gra inaczej, yy, inaczej się steruje.
Okay, only two seconds stand between you and a podium finish.
W każdej ścigance, bo na przykład w G T A San Andreas to yy, się fajnie jeździ samochodem, no nie, nie rzuca, nie tego.
You've just slipped into fourth place.
Tu jest takie bardziej do driftowania, bardziej zarzuca, no nie. Jest trochę dziwnie, yy, jak dla mnie. Bo ja ostatnio sobie grałem w G T A San Andreas, to dokładnie. Yy, I no powiem wam, że tam mi się lepiej steruje. Nie wiem dlaczego, ale po prostu tam mi się sporo lepiej steruje. Nie no, jakaś fraje, frajerka albo Franca mnie wyprzedziła. Już mamy drugie okrążenie. Jak na razie jest dobrze. Jeszcze jedziemy, to jest, jest jeszcze dobrze.
Oho. Ale chyba pojedziemy jeszcze. Mam nadzieję, że nie będzie znosiło. Nie. No ale jesteśmy na dziesiątym e, stanowisku. Jest trochę słabiutko. Dobra, wiecie co? No, to może na tym zakończymy. Ja sobie to przejdę poza odcinkiem. Postaram się przynajmniej pod, podszkolić swoje umiejętności kierowcy i tym akcentem e, dzisiejszy odcinek kończymy, a ja próbuję dalej. Więc na razie. Nie wiem, może... Może w piątek się pojawi kolejny, nie wiem, ta seria będzie taka spontaniczna. Kiedy będę miał czas, to będzie po prostu odcinek. I wiecie, o co mi chodzi. Więc na razie, cześć.